'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy dzień 13. Jak widzicie, jesteśmy w świątecznej krainie. Przyjechaliśmy dzisiaj do Metro. To jest taki market trochę podobny do Makro czy Selgrosa, który znamy w Polsce. I tutaj bardzo często można dostać ogrom świątecznych dekoracji. Myśmy byli tutaj w tamtym roku, ale w tamtym roku tak dużo nie było.
Tak.
A w tym roku jest po prostu szaleństwo. Wielkie dziadki, dwumetrowe dziadki do orzechów, Mikołaje, czapki, girlandy. No po prostu szał świąteczny. Nawet byście nie pomyśleli, że jesteście w Turcji. Naprawdę tyle ozdób. Patrzcie, jak to jest wielki renifer. Patrzcie. Rozumiecie to w ogóle? <laughs> Także będziemy sobie oglądać. Chłopaki są oczywiście. Przyjechaliśmy tutaj głównie, żeby kupić czekolady i słodycze do Polski dla moich rodziców, ale akurat sobie skorzystamy z tego, że jest tutaj taki świąteczny szał. Patrzcie, ile Mikołajów. Także dzień 13. Zaczynamy.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like
Wyszliśmy z sekcji świątecznej i Serhat mówi: ojej, mamy pusty koszyk. Ale no nie ma sensu kupować tych rzeczy, skoro i tak zaraz lecimy na święta, więc tylko sobie po prostu pooglądamy. Ja pamiętam, że w Polsce, w Makro, nie wiem, czy dalej tak jest, ale do pewnego wzrostu nie można w ogóle było wchodzić i tam był taki pokój z bajkami i mnie moja mama i mojego brata tam moja mama zostawiała, moja mama szła na zakupy, a myśmy siedzieli, oglądali bajki, no bo są te, wiecie, wszystkie wysokie regały, żeby nie było jakiegoś tam zagrożenia, no to dzieci nie wchodziły. Ale tutaj normalnie wchodzimy z dzieckiem. O, tutaj.
Będziemy.
Kraker, siekier, tutaj.
Zobaczymy.
Ale tutaj tak samo to działa, że są takie pakowane rzeczy, wielopaki i wychodzi po prostu taniej, a my też tych paczek kilka chcemy kupić z każdego rodzaju, więc nam się też opłaca tutaj właśnie przyjść.
Przyjść i te rzeczy poszukać. Mam nadzieję, że to znajdziemy w ogóle. Jak nie, to trudno, a jak tak, to o. Patrzcie, tutaj takie fajne lampiony. Jeden jest z Mikołajem, a drugi jest biały i w nim są akurat bałwany metalowe, dosyć dobrze wykonane. Natomiast Serhat mówi fajne, ale cena też jest dosyć, dosyć wysoka. Ale oni to pewnie sprowadzają skądś, to nie jest na pewno tureckie. No w Turcji świąt nie ma. Tutaj mamy znowu LEDowe ozdoby. Takie mają nasi sąsiedzi. Takiego w ogóle <laughs> renifera świecącego. To mamy świecące bombki, a tutaj mamy świecące dzwony. Tak, dzwony. Dzwoni to?
Nie.
Nie dzwoni. Patrzcie, że my wcześniej tutaj nie przyszliśmy. Świąteczne kubki. A my za tydzień do Polski lecimy, a tutaj tyle takich pięknych. Tutaj jeszcze z reniferem. Ach, popatrzę sobie przynajmniej. Przyjechaliśmy kupić słodycze, a jesteśmy na papierze toaletowym. Serhat mówi, że to są ceny beznadziejne. Także nie wiem, czy coś weźmiemy. To co, brać ten papier? Aśkę? Tymon? Kupiliśmy wszystko, tylko nie to, co chcieliśmy, ale nie było. A po drugie, aż tak się nie opłacało, bo my tak potrzebujemy po 3 paczki każdych z ciastek, czy tam każdych z czekolad. I się tak naprawdę nie opłacało. Ceny nie były aż takie niskie. Trzeba było brać po 6, 10 sztuk, a nam tyle aż nie potrzeba. Więc kupiliśmy sobie tylko herbatę.
Babacığım.
W ogóle Serhat znalazł.
Tut elimi.
Ja nie widziałam wcześniej, że Serhat znalazł herbatę tą cytrynowo-miętową, więc mi mąż kupił. Kupiliśmy Aleksowi rogaliki czekoladowe. Co tam jeszcze kupiliśmy? Serhat kupił do swojej maszyny filtrę kawę, kawę parzuchę. Tak, parzuchę. Babcia Tereska moja mówiła, no to kawa parzucha. Pogodę mamy dzisiaj deszczową.
Pada.
Pada deszcz. Tak, tak. Pada deszcz, ale to dobrze, jest zimno, bo ostatnio jak było po te 20 stopni, to szło zgłupieć po prostu, bo było aż tak gorąco, więc dobrze, że mamy samochód.
Gördün mü? Kap kap yapıyor. Nasıl ya?
Jakby samochodu nie było, to wtedy byłby problem, ale samochód jest tak, że nie ma problemu. Jedziemy właśnie na kawę. W ogóle najpierw mogliśmy pojechać na kawę. Mnie boli trochę głowa, nie wiem jak Serhata. Boli cię, misiu, głowa?
Nie.
Misiu powiedziałam! <laughs> Ja nigdy nie mówię misiu. Jakoś mi tak gdzieś dzisiaj. Coś mi się dzisiaj stało, że wstałam, bułki upiekłam, jajecznicę zrobiłam. Misiu do męża mówię, gdzie tak normalnie nie mówię. Więc chyba się nie wyspałam. Ale tak naprawdę się wyspałam, bo Aleks dzisiaj w ogóle nie wstał w nocy. Także dzisiaj była ta bardzo dobra nocka. Jezus, ten jak zwykle jakby wiózł wór ziemniaków, a nie...
Spokojnie.
No, Serhat zawsze jeździ tak, jakby zamiast żony i syna wiózł worek ziemniaków albo worek kamieni czy węgla, nie wiem czego. Zawsze tak jeździ jak wariat po prostu. Może do przyszłego vlogmasa jeszcze przeżyje i nic się nam nie stanie przy takim szoferze.
Co?
Jezu. Byliśmy w Mediamarkecie, natomiast tego wam nie nagram. Kupiliśmy do mojego komputera taką przejściówkę, żebym mogła włożyć kartę pamięci i tak dalej, bo na tą chwilę nie mam czegoś takiego. Mój komputer nie ma tego typu wejść, więc kupiliśmy przejściówkę. Ja już myślałam, że z tego Mediamarketu nie wyjdziemy, bo Serhat tak lubi tego typu elektroniczne rzeczy, że zawsze czyta, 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 a dla mnie, wiecie, to jest tak, no weź pierwszy, lepszy ten kabel, nie ma znaczenia, a Serhat mówi, nie, nie, ja muszę przeczytać, bo to ma znaczenie, długo ci się będą pliki załadowały i tak dalej, także trochę tam posiedzieliśmy, ale w końcu...
Nie. For me, this data rate was important. Because you are recording like 2 gigabyte, 3 gigabyte videos.
Tak, wiem, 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 Asia, wiem.
It will take
Więc kupiliśmy w końcu tą przejściówkę, wpadliśmy do tego metro.
1.5 hour maybe.
Powiem wam, że w szoku jestem, jak dużo w tym roku w metro było ozdób i to takich naprawdę wow ozdób, takie wielkie dwumetrowe dziadki do orzechów, dwumetrowe Mikołaje, czy święty Mikołaj w balonie. W tamtym roku totalnie nie zobaczylibyście czegoś takiego, więc to jest też fakt, że co roku tych ozdób wchodzi coraz więcej, no ale te ceny też były wysokie za jakieś tam, wiecie, no nie jakoś duży lampion, 2000, to jest dużo, patrząc na obecne zarobki. No ja tak już mam dom ozdobiony, za tydzień lecimy, więc bez sensu totalnie jest wydawać pieniądze, żeby to zaraz po świętach schować, a na przyszłe święta nie ma co kupować, bo nie wiadomo, co będzie na przyszłe święta. Oczywiście trochę deszczu w Bursie popadało, to ludzie jeżdżą jak jeżdżą. Dobrze, że mój mąż chociaż dobrze jeździ, bo inni nie potrafią, nie jeżdżą dobrze. Ale Serhat, patrzcie, jak on jest skupiony, normalnie nie jest taki skupiony.
Nie działa? Nie działa?
No? Tak, śpi. Przyszliśmy na kawę, a tutaj normalnie w środku kawiarni śpi sobie kotek. Tak? Śpi kotek? Tak. Tak. Śpi, a robi, tak?
Beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have a
Patrzcie, jakie świąteczne kubeczki.
Tamam, buraya koyayım mı?
Serhat, też masz świąteczny kubeczek?
A Alex dostał ciacho. A kot dalej śpi, tylko zmienił pozycję. Żeby go Alex nie denerwował.
Okay.
Serhat mówi do Aleksa, chodź za rękę. Siam! On idzie zawsze siam. No? Nie chcesz?
Yes.
Dziecko się nade mną zlitowało, uznało, że nie mam parasolki, to mi oddało, więc mam parasolkę ze Spidermanem. Bo tak, Serhat ma kaptur, Alex ma czapkę, a ja nie miałam nic, więc Alex mi oddał.
Aha, your hair's destroyed totally.
Tak. Nie, wcale nie. Nie, nie, nie.
All night she's laying with this thing like two hairs.
Ale żeby nie było, ja mam w domu parasolkę, tylko po prostu jej nie wzięłam. Teraz.
Okay,
Zamykam. O, voilà. Przyszliśmy się. Co? Chodź.
Tamam. Tamam, şimdi kucak geliyorsun.
Tutaj.
Sağ sola.
Słucham ciebie. Słucham, chodź.
Anneyle beraber gidiyoruz oğlum, öyle.
Przyszliśmy kupić co?
Babacığım.
Okej. Korzystając z okazji, że nie ma moich dwóch oszołomów, że tak powiem, pokażę Wam, co kupiliśmy w Metro. Nie robiliśmy dużych zakupów, bo też nic nie potrzebowaliśmy, ale pokażę Wam. Kupiliśmy 3 paczki takich liofilizowanych owoców. Je akurat bardzo lubi Alex, więc kupiliśmy truskawki, wiśnie oraz jeżyny. Kupiliśmy również tą herbatę, o której Wam mówiłam. To jest ta Boże, kawa. Herbata, którą trzeba zaparzyć w tym siteczku, no bo ona jest z tych fusów, ja na to mówię fusy, nie wiem, czy to się tak dokładnie mówi, ale ja sobie ją kupiłam i jak ona się okaże dobra, to zabiorę sobie ją też do Polski i dam mojej mamie do spróbowania, bo tak jak mówię, ja ostatnio mam obsesję na punkcie tych herbat. W każdej kawiarni pytam się, czy mają właśnie nane limon chai, więc Serhat znalazł i ona jest z firmy Rioba. Kolejna rzecz to Serhat wziął, nie wiem w ogóle po co, dwie takie świąteczno-noworoczne bombonierki, czekoladki, jak kto woli. Więc jedne są takie z Mikołajem, a drugie są w kształcie choinki, więc wziął Serhat dwie. Wzięliśmy też bardzo duże opakowanie kawy parzuchy. Zazwyczaj Serhat kupuje 250 gram albo chyba nawet 200, a to jest półkilowe opakowanie, więc będzie nam potrzebny dosyć duży słoik. No ale Serhat będzie miał, on ostatnio naprawdę bardzo lubi, więc mojemu się to przyda. I już, co prawda otwarte, ale opakowanie, czy pisze ile? Tak, 10 rogalików w 7 Days.
Aleks już w kawiarni zjadł jednego, a jednego mam jeszcze w torebce, więc dlatego to otwarte. W Rossmannie kupiliśmy dla mnie wkłady do żyletek, bo ja kupuję takie specjalne, bardzo delikatne i kupiliśmy też na promocji był Palmolive o zapachu brzoskwini i on naprawdę pachnie przepięknie, bo nam się akurat skończyły żele, no a jeszcze trochę do tego, do naszego wyjazdu jest, a nie mamy się czym myć, więc <laughs> musieliśmy kupić żel pod prysznic, więc kupiliśmy po prostu taki z firmy Palmolive. Serhat nas odwiózł do domu, ma jakieś tam swoje sprawy do załatwienia, więc ja przejęłam Aleksa. Za ten czas zjedliśmy zupę, ogarnęliśmy prasowanie, co do prasowania to do kosza, a co nie do prasowania to zaniosłam do góry i ciepłam to na łóżko, więc zaraz będę musiała iść to powkładać do szafek, do szaf. I dopóki jeszcze pamiętam, zaraz pójdę sobie do góry poszukać rękawiczek do wózka, bo w tamtym roku o nich zapomniałam. No i było mi zimno po prostu w dłonie, a to są takie specjalne rękawiczki, które się zapina o rączkę do wózka i nie musimy zakładać normalnych rękawiczek, tylko sobie wkładamy tam ręce. No jak coś trzeba szybko do dziecka, no to nie musimy ściągać rękawiczek, wyciągamy sobie po prostu dłonie. I ja w tym roku nie chcę tego zapomnieć, bo jak będzie zimno, to znowu będzie problem. A wiem, że gdzieś to mam, tylko po prostu nie pamiętam, muszę poszukać sobie zaraz. No mam ograniczoną liczbę szaf, szafek i schowków, więc nie będzie aż tak źle. Nie mamy, nie wiem, 500 metrów mieszkania, więc to raczej się nie zgubi. Tylko po prostu muszę sobie przypomnieć, gdzie ja to sama ciepłam, bo po prostu ja to gdzieś dałam sobie, na pewno nie Serhat. Z dobrych rzeczy to w ogóle Aleks dzisiaj idzie szybko spać, więc jeżeli nie zdążę ogarnąć prasowania przed jego drzemką, znaczy przed jego spaniem, to ogarnę to, jak on pójdzie spać. Będę sobie mogła też edytować, więc nie będę siedziała do północy, do pierwszej z edytowaniem, no bo on idzie dzisiaj szybciutko spać. Będziemy też mieli czas z Serhatem dla siebie. Może nawet uda nam się oglądać serial. Ostatnio zaczęliśmy oglądać, no niestety nie na bieżąco, ale inny turecki serial, więc kilka rzeczy chcę jeszcze do wieczora zdążyć zrobić, ale jak nie zrobię, to nie będzie tragedii. Dla mnie jest najważniejsze, że ja wczoraj wysprzątałam całe mieszkanie, więc mam już czysto. Robi mi się właśnie w kuchni kurczak. Na kolację planuję zrobić naleśniki z szarpanym kurczakiem i serem i wszystko zapiekane w piekarniku. I do tego my z Aleksem ayran, no a Serhat oczywiście uzależniony od coli, więc będzie pił kolę. No i co, byliśmy właśnie w tym metro, bo mówię do Serhata, że no to jest taka Taka hurtownia, magazyn, więc najpewniej wszystkie te rzeczy, które chcemy, będą. Raz, że większości nie było, a dwa, że nie opłacałoby się ich tak naprawdę cenowo brać, bo przy 3-4 sztukach wcale nie wychodziło taniej, tylko trzeba było naprawdę 10 albo więcej wziąć, żeby to było opłacalne. Więc jutro sobie po prostu podejdę do A101 i zobaczę, czy tam jest. Powoli to będę, wiecie, zbierała, żeby już do przyszłego tygodnia, tak do połowy tygodnia mieć już to wszystko gotowe, żeby to czekało i żeby później tak naprawdę, tak jak ostatnio mówiłam, na wariackich papierach to nie było zrobione. Oczywiście Alex ma teraz czas ze śmieciarką, ogląda już drugi odcinek, skończy się drugi odcinek i wyłączamy telewizor i już do końca dnia telewizora nie będzie włączonego. Serhat właśnie dzwonił, że wraca, więc dobrze, bo mi się akurat kończy kurczak robić. Zaraz, wiecie, naleśniczki szybko posmażyć, do piekarnika to wrzucić i będzie się samo robiło. No i te mówki do wózka mi nie dają spokoju, więc muszę je dzisiaj koniecznie muszę je dzisiaj znaleźć. Co kupiłeś? <laughs>
Wszystko
Tak dużo?
dużo dla ciebie.
O, pokaż.
Hmm?
Pokaż, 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 pokaż.
Oh, this one is salty. This one is milky baklava.
Baklawa.
This one is, it has to be sweet. Yeah, sweet balls.
Ha, to też lubię.
Mm.
A to?
I to wczoraj.
Kto ma urodziny dzisiaj?
Yeah. Yesterday you wanted bigger one.
Ha, tak.
Czekaj, gdzie to jest?
Tutaj. No tutaj o.
No tutaj.
Nie?
A, czekaj. Ready?
Tak.
3, 2, 1.
<gasps> Wczoraj takie malutkie było, dzisiaj takie duże.
Dużo.
O, dobrze, że Aleks idzie szybko spać.
<laughs> Patrz. O, idziemy. Tamam.
Gdzie ci dać?
Tam, tam, woda,
Nie ma?
Girmiyor içine. Evet.
Mimi.
Miu miu oğlum.
Serhata ręka się nie mieściła do słoika. Mówię, Aleks, chodź, pomożesz tacie.
Tamam. Köşeye. Tam. Bekle, bekle.
Nasz Aleks uwielbia, jak się mu śpiewa 100 lat. I uwielbia świeczki, więc za każdym razem, jak kupujemy tort, to prosimy o świeczki i śpiewamy mu po prostu bez okazji 100 lat, 100 lat i po polsku, i po turecku. Więc jak dzisiaj Serhat kupił ciasto w piekarni, w cukierni, to też poprosił o świeczki, więc zrobimy Aleksowi na koniec dnia taką niespodziankę, <laughs> że damy mu do zdmuchnięcia świeczki. I zobaczycie, jak on się bardzo cieszy z tego typu rzeczy. Po prostu to jest taki słodziak, jeżeli chodzi o świeczki i tego typu rzeczy, że <laughs> zawsze mu robimy, nieważne czy jego urodziny, czy nie. Nawet jak były moje urodziny, to dmuchał świeczkę, nawet jak były Serhata świeczki. Przyjdzie czas i on się nauczy, że dane święto jest danej osoby. Na razie jeszcze malutki i nie rozumie, więc nikomu krzywdy nie zrobi, jak sobie podmucha raz w tygodniu świeczki, czy tam raz na miesiąc świeczki.
İyi ki doğdun Alex. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alex. Bravo!
Młody śpi i zanim pójdę się wykąpać, to pokażę Wam, bo znalazłam te mówki do wózka, bo pewnie większość z Was w ogóle <laughs> nawet nie wie, o co mi chodziło, więc chcę trochę to rozjaśnić. To są właśnie te mówki do wózka. Zakładacie je na rączkę i później sobie tutaj wkładacie, nic Wam tutaj nie zawiewa, bo tu gdzie jest ta dziura, jest właśnie rączka od wózka i jest Wam po prostu ciepło. To futro jest strasznie duże, natomiast takie moja mama kupiła i są po prostu praktyczne. I nie wpadłam na to, gdzie te mówki mogły być. Dopiero pod koniec mówię, chyba w małych rzeczach Aleksa. No i były właśnie te mówki w małych rzeczach Aleksa, w walizce małych rzeczy Aleksa. Tą walizkę też zabieramy, bo no, u nas miejsca nie ma. Moi rodzice mają dosyć spory dom, więc mają gdzie to składować. A też te rzeczy przebrałam, niektóre wyrzuciłam, niektóre oddałam, ale były takie rzeczy, do których mam ogromny sentyment i bardzo nie chciałam ich wyrzucać, wydawać, więc zabieram do mojej mamy, bo i tak mamy walizkę, więc nie będę musiała wysyłać pocztą, nie wiadomo, czy to, wiecie, by się gdzieś nie zagubiło i tak dalej, i tak dalej. No i z tych rzeczy małych to powiem Wam, że znalazłam takie ubranko Aleksa, jak on był malutki, to jest komplet, to jest bodziak z Kubusiem Puchatkiem i do tego były takie spodenki. I on był taki malutki, patrzcie, jak to było mała dzidzia, a teraz to niedługo on mnie przerośnie tak naprawdę. <laughs> Jak się takie małe rzeczy ogląda, to aż się włącza taka gorączka dziecięca, która ostatnio mojemu mężowi się bardzo udziela. I jemu się ostatnio marzy córka, tak? Aśkę?
Co?
Córka.
Chyba tak.
<laughs> Serhat ostatnio mówi córka, córka, a ja mówię nie, a jak już w ogóle, to będzie syn. Więc <laughs> No ale takie malutkie to było. Serhat chyba... Co?
3, 2, 1. Co tam?
Pokazywałam malutkie Aleksa. Branko.
Aha, tak.
Takie malutkie.
It can be red or pink also. Right?
Nie. Rozmiar. Jaki rozmiar? Nie widzę. 1-2 miesiące.
Aha.
Mhm. 56 rozmiar. No to na noworodka. On był noworodziem, jak to ubierał. Jak znajdę zdjęcie, bo na pewno mam takie zdjęcie. Jeszcze do tego była czapka, ale ta czapka gdzieś zaginęła. To na pewno wam tutaj wkleję. Także moje miejsce dowodzenia dzisiaj wieczorem. Herbatka, <laughs> ciastka, które kupił Serhat. Włączyłam sobie, ale jeszcze się nie zaczął nowy serial, który oglądamy. No i najgorsze, na co nie mogę patrzeć, to. Mam nadzieję, że o godzinę mi zejdzie. Także życzycie mi powodzenia. A to i tak są już przebrane ciuchy. Tego było gdzieś tak z tyle. Ale przebrałam i jest troszkę mniej. No niestety, ktoś to musi zrobić. Nagrywałam właśnie końcówkę Vlogmasa. Skończyłam i Serhat mówi, zawsze beze mnie, zawsze beze mnie nagrywasz. I mówię, no to chodź. On już nie chce, on już nie chce. Przyjdziesz czy nie przyjdziesz?
Czekaj, ja muszę...
Nie ma czasu, chodź, szybko, 3, 2, 1.
Jak nie masz czasu?
No, tak, że ja z nim nigdy nie nagrywam, a prawda jest taka, że to on nigdy nie ma czasu po prostu. Chodź, siadaj. Do jutra nie przyjdzie po prostu.
Cześć, dobra, rozpuść kapa. <laughs> Śpi dobrze.
Dzisiaj śpi dobrze, ale zanim powiemy śpi dobrze, to trzeba powiedzieć dzisiaj hasło dnia, więc ja powiem, jak oglądacie do tego momentu, kiedy obrażony mąż do żony przyszedł, to zostawcie w komentarzu sanie. Tymczasem ja wkładam mego męża w takie sanie i razem odjeżdżamy w siną dal.
Co to dzisiaj?
Dzisiaj, no dzisiaj.
No, rozumiem, ale...
Sanie.
Sanie, what does that mean?
Santa is sitting at this like wooden sleigh.
Aha, this like shaking chair?
No, sleigh.
Ha, this thing.
Yeah.
Dobrze, rozumiem. Teraz to może być.
Więc do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. My się żegnamy. Pa!
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.